A ty możesz gdzieś już wynajmować boty, czy jeszcze nie masz zablokowane? Boty wynajmować. No, jakieś zadanie, no. To się wcześniej... To wcześniej się sezon skończy. Siódmego chyba? Dobra, ja ląduję tu, a tam później dolecę do was. Macie tam ludzi? Nie. No bo nie dolecę, bo włączałem sobie transmisję na żywo i przegapiłem. No bo później sobie przerzucam z Twitcha na ten, nie? Na YouTube. A są w ogóle lamy w tym sezonie? Nie ma chyba, nie? No wiem, to, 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 to wiem, ale... Chodzi mi o te normalne. O, Pepa. Słyszałem Pepę przez chwilę. Na ciebie jak chrumknąłeś, nie? <laughs> Nie? Nie chrumknąłeś? No, ja już mam wszystkie ulubione bronie. No bo gdzie...
Ale jak cały czas grasz wszystkimi dookoła, to... Ale... No. Ale patrz, co on wyprawia na telefonie. Jakby się tak przerzucił na kompa, pograł trochę, to... No próbuję, ale mu się nudzi szybko. Mówi, że woli na dotyku. No. Tylko że my gramy w chmurze, nie? To w chmurze wygląda zarąbiście. Na telefonie. Nie, gra, nie mamy zainstalowane, tylko w chmurze. Dlatego go co godzin... Bo za słaby ma tele... Za słaby telefon ma. No. A w, chmur... w chmurze chodzi na każdym. Wiem, jadę, jadę do ciebie, jadę. Od ciebie? Zamiast jego? Ha. Gdzie ten jeden jeszcze? A, tu jest. Jeszcze gdzieś z góry biją, nie? No. A się kurde. Rozkrę... A Dawid przyleciał. Nie widziałeś, jak Dawid leciał? Masz. Dobij Dawid ten samolot do końca i on ci się odnowi. Dobra, dość. No, widzisz, i on ci odnawia i będziesz miał nowy. I tam ci pisze później, ile ma jeszcze życia, jak wsiądziesz. Ile razy się może odnowić, pokazuje ci.
To jak nie masz tego, yy, jak to się nazywa? Game Passa, to, to tylko godzinę i po godzinie cię wywala. Ale później wchodzisz znowu i znowu grasz. Nie wiem, co jest na playaku. To już są skrzynki już otwarte, ktoś otwarł. Ale nie ja, już były otwarte. Też. Jest tam kto, Dawid? Tu się gdzieś biją, na moście się chyba biją. No. Na most leć. Albo pod most. Na moście czy pod? No. No ja, ja go szybciej rozwalę z broni niż Dawid z samolotu. <laughs> Gdzie? Zabiłeś go? Gdzie ty go widzisz? Aha, tam. Jak to mówią, zluzuj majty. <laughs> Szuka. Szuka.
O, tu się gdzieś bi... <clears throat> Koło mnie się gdzieś biją. No, biją się gdzieś przede mną. Jeszcze nie widzę, ale słyszę. Bić kill. A, na tym się biją, na tej kolorowym. A, dead, jednym strzałem w łeb. O, moje Lambo tu jest. Ja. Głos? Głosu Lamborghini nie poznajesz? <laughs> Wiem, nie zwracasz uwagi, nie? <laughs> Jak Seicento to ten, ten nieustraszony jeździ jak Seicento. O, temu, bo to... Ten bot daje ten. Snajperkę za miecz. Złoty. O, właśnie za ten miecz niebieski. To jest niebieski? Zabierz mnie tam pod ten miecz. No jeszcze bota uszkodził. To już mi dał. Nie wiem, zobaczymy. Zostawiłem tego. Shotguna jakiegoś. Grzesiek. Tylko to nie wiem, czy to, czy to jest ten miecz. Tylko nie przejedź go.
A nie, to nie jest niebieski miecz. A nie, dostałem, widzisz? Złotą snajpę. Za niebieski miecz. Ale tylko jedną snajpę jednej osobie na cały mecz. Tu jest niebieska, jak ktoś chce. Nie, bo ja muszę mieć wszystko ułożone po kolei, wiesz? Nie. U mnie nie ma tak, że jest coś byle jak. Musi być wszystko ładnie ułożone. Tu jest żeby. O, dzięki. Fajnie się robi. <laughs> No. Wyjedzie to Lambo. Teraz się w prawdziwym życiu nie da tak na górę wyjechać. O. No. No, co chwila zmienię. O kurde, nie mam paliwa. Pojeżdżone. Koło mnie. No, tak. O, to właśnie przeszukane skrzynki. Nie, tu jest skrzynka.
Ale tu jest, Grzesiek, tu jest baza ruchu oporu. Gdzie teraz zaznaczyłem. Trzeba umieć... Wejdź sobie na mapkę i zobacz sobie. Tam gdzie zaznaczyłem, tam jest baza ruchu oporu. W strefie już. Już dawno w strefie. To trzeba przy następnej grze tam wylądować. Auto jedzie. Auto, auto, auto. No, no właśnie mówię. Chyba sam jedzie. Wysiadł. Kurwa, bije mnie z shotguna. Aaaa. A drugi mnie goni autem. Uważaj, Dawid, bo mówiłem, że goni autem. Ja się ewakuowałem kulką. Na razie muszę się wyleczyć. Jeszcze medal to jest. Dajcie radę. Gdzie ty jest? A gdzie ty jesteś w ogóle? Aha, tam. Myślę, co mi tak świszczy nad uszami, a to tyś przejechał nade mną. Tu jest medal. Nie wiem czy... No, ja nie wiem czy to jest dobry pomysł go podnosić tak. No to masz tu auto zaraz z boku jest. Siadasz? Siada. Oj? Aha, widzę. Aś mi zrobił. Bęc. Cały czas jesteśmy w strefie. Gdzie tu jechać? Żebyś się pozbierał trochę do miasta? A w mieście już jest gdzieś medalion. Koło. Już nie ma, ktoś go zabił. Dobra, ja też tam jadę trzeba. O, koronka. Zapierdylam. Albo przeżyję, albo nie.
Za ile bije strefa? Kurde, za pięć, a koronka leży w strefie. Ryzykować? Ryzykuję. Tylko najgorsze, bo auto zablokowałem. A ja nie mam leczenia. A ja nie mam leczenia. A gdzieś koło mnie auto jeździ. I gdzieś auto jeździ, bo ja słyszę auto. Gdzieś koło mnie. Kurde, pasuje mi się podleczyć. Nie macie nic do leczenia, nie? Mówiłem ci cały czas, że auto jeździ. I biją do mnie z tego auta. Kurde, bijcie do... Jeszcze wpadłem do strefy, a strefa za pięć bije. No nie wierzę i po mojej koronce. Nie, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. Kurde, gdzieś te skrzynki mam. Jak to przeżyję na takim H P, to będzie cud. Kurde, nie może być apteczka w tych skrzynkach. I już są tu koło mnie. Właśnie mnie ściągnął. Kurde, Molek, moja koronka biedna. Dacie radę mi podnieść, czy nie bardzo? A, Dawid idzie od... Dobra, Dawid idzie od drugiej strony. Czekaj, bo... <clears throat> Chodź tu strefę, Dawid, od razu. A, bo to jedna ekipa na nas została. Trzeba było kucnąć.
Nad nami. Słyszę, jak tupią. No trzeba. Przejść pomału w stronę strefy, bo ona już idzie. Strefa robią. Nie podniosę cię, bo strefa idzie. <laughs> On do mnie mówi. Kurde, niepotrzebnie skoczyłem do wody, bo się zdradziłem. Ajajaj, a myślałem, że mi się uda. O, gorąco. <laughs>